Ze śląskiego pejzażu znikają kopalnie. Razem z nimi zasypywane są miejsca pracy górników. Inne kopalnie wyzbywają się ich, a oni biorą odprawy, podpisują dokument, że nigdy nie podejmą pracy w polskich kopalniach. Nazwali ten dokument cyrografem. Za cyrograf dostają 40 tysięcy złotych. Bohaterom naszego filmu towarzyszyliśmy z kamerą blisko rok. Popatrzmy, jak sobie radzili.
Święta Barbaro, modlę się, pomóc znaleźć pracę. To jest ostatnia deska ratunku. Święta Barbaro, nie odprawiaj mnie z kwitkiem.
Rodzina to jest pierwsza do mnie. Pierwszo jak robota. A najlepsze to teraz te małe jest.
Łoskot z Katowic mówi, kłaniam się. Chciałem rozmawiać z marszałkiem Płażyńskim.
A w jakiej sprawie?
Marszałek Płażyński ma dla mnie pracę.
Ja tych, którzy wymyślili te odprawy, to bym normalnie powystrzelała.
Jeszcze nie tak dawno pokazywałam chłopcom serduszko, które mi wyrzeźbiłeś z węgla. Trzymałam je tyle lat. I dopiero rok temu wyrzuciłam.
Żądam swoich pieniędzy.
Proszę mi nie przerywać, teraz ja mówię. Ja wysłuchałam panią, teraz proszę mnie wysłuchać.
Tak.
Codziennie informuję szefostwo, że dzwonią o pieniądze, że trzeba wypłaty zrobić. Codziennie, naprawdę.
To proszę zadzwonić, niech tu przyjadą.
Niech pani nie krzyczy, proszę panią, niech pani na mnie nie krzyczy.
Jak ja mam nie krzyczeć? Jak ja mam nie krzyczeć? Niech tu przyjadą. Niech się mi tu wytłumaczą. Bo to jest granda. Robić spółki, a nie mieć za co zapłacić ludziom.
Iza, ja bym chciała, żebyś tutaj przyjechała. Widzieliście? Nie, nie ma. Nie, nic mi nie zostawiła. No co się stało? No, ta pani krzyczy na mnie, nie wiem, co mam zrobić. Wychodziliście, widzieliście przecież. Zostawiliście mnie samą. No, na razie.
Szef powiedział, że już przelewy idą. Czy to jest prawda?
Ja widzę tutaj.
No.
Pani Kocima. Nic nie ma. Nic. Przelew, poczta, nic.
No właśnie.
A teraz kombinuję za pani pieniądze, chcę wypłacić i mieć święty spokój.
Proszę.
Kurde, musiałam to zrobić.
Wyciąga pani ze swoich jednak.
200, 250, 260. A pani ma do zapłaty 426.
85. Ja pani na piśmie zapiszę, że swoje ja osobiście.
Wie pani co? Niech pani zobaczy, ile ja mam tu pism od was.
Ale to już od nas.
No właśnie. A czy pani je odzyska? Zapytałam się pani coś. Czy pani je odzyska? Czy ja mam teraz znowu nie spać, bo uważać, że panią okradłam? No zapytałam się.
Nie, ja panią nie będę osądzać, że pani mnie okradła. 26, 20. Tak mówię, nie mam innego wyjścia. Podpisze mi pani, że otrzymała pieniądze. 426. Kocina Jerzy, tutaj.
Andrzej Bies znów wyruszył w poszukiwaniu zajęcia. Tym razem jedzie do Górniczej Agencji Pracy.
Stan cywilny kawaler. Tak, to jest aktualne.
Tak, tak, aktualnie.
Mhm.
Chciałem pracę znaleźć fizyczną.
Wszystkie dane tutaj są aktualne, tak?
Tak.
Dotychczas pracował pan w kopalni?
Tak.
W kopalni, tak?
Tak.
I kiedy pan z kopalni odszedł?
W lipcu 99. Bardzo bym chciał też wrócić na kopalnię, tylko to jest za późno.
O tym, żeby wrócić. No niestety, kiedy pan podpisywał, bo pan brał odprawę jednorazową, tak?
Tak, za późno. Tak. Tak.
Kiedy pan podpisywał tą zgodę na odejście, to tam był taki punkt, że nigdy pan już nie będzie do polskiego górnictwa mógł wrócić.
Tak. Tak. Tak.
Także niestety do górnictwa pan już nie wróci.
Dziękuję.
No. Jest to przykre, żałuje pan tej decyzji, tak?
Tak.
A proszę mi powiedzieć, co pan robi teraz, kiedy jest pan w domu, ma pan dużo czasu
Z psem też chodzę na podwórko.
na spacery?
Tak.
Mhm. A oprócz tego na przykład ze znajomymi się pan widuje?
Tak, chodzę do kolegi też.
Czy... No i kolega, powiedział pan znajomym, że pan szuka pracy?
On też jest bez pracy.
On też jest bez pracy?
Też jest bez pracy.
Oj, to niedobrze.
Chciałem też pracować jako praca chałupniczą, lalki składać albo takie misie.
Mhm. A w domu chciałby pan pracę wykonywać.
Tak, też chciałem pracować.
I najbardziej panu odpowiadała jakaś taka praca związana z zabawkami, tak? Takie, tylko to są dość dokładne rzeczy.
Tak. Tak.
Tego typu.
Tak.
Wie pan, że nawet mieliśmy taki kontakt od pana z Zabrza, z tym, że to nie będzie dla pana problem, że trzeba będzie do niego się od czasu do czasu wybrać?
Mogę?
Sam fakt, że pan do nas trafił, jest dowodem na to, że panu rzeczywiście zależy na tym, żeby się zatrudnić.
Tak.
Że pan coś w tym kierunku robi. I myślę, że wspólnie coś znajdziemy.
Tak. Dziękuję.
Dobrze?
Co?
Nie wszystko Janusz wykupił z Lombardu.
Mogę być golnięty? Mogę być golnięty? Co?
No.
Może taką gorzołkę wypiję? Nie wolno? A już kupił, że na zapas, a co ty myślisz, że będę cierpiał?
Nie lubię.
A co mi to pojadą? Co musi ojciec wypić jaką flaseczkę, bo jest.
Ja tam już przepiłeś?
Łańcuszek.
Jaki?
Ten złoty dzisiaj odebrał.
Przepiłeś?
Przepiłem, ale dzisiaj go odebrałem. Ale masz nazwę. Nie musisz się przejmować tym. Masz tutaj dziopo mało tatowo. A się to k***a wszystko potargało, popatrzcie. Ja pier...
Ale nie, bo to się nie odpie, no.
No.
Aha, no widzisz.
To się zapina, odpina.
No ja.
To jest od Olki łańcuszek.
No na pewno, to jest mój. Tak idę przepić. Ale tu się... O, chodź tu bliżej ku mnie, bo to widzisz.
Ale nie umiem zawiązać mój tata łańcuszek.
No nie umiem zapiąć, no jak to, jak ty masz chudą szyję. Ale wisiorka jeszcze nie ma. No. No bo wiesz co, bo jeszcze ojciec zastawił, żeby sobie kupić gazetkę, wiesz?
Dziś odbył się pogrzeb górnika. Orkiestra kopalni Wieczorek żegnała kolegę. Po pogrzebie Bogdan Smuda, ten, który wciąż nakłania żonę do przeprowadzki, razem z kolegą odwiedził seniora orkiestry. Jana Kincera. Rzadko go ostatnio widuje, a przecież orkiestra jest jak rodzina. Grzegorz Kania, przez kolegów zwany Kokolino. Ulubieniec pana Jana, w przeciwieństwie do Bogdana, jest samotny. Jan Kincer, pierwszy skrzypek orkiestry, podczas okupacji uratował jej nuty, a potem grał z nią przez pół wieku.
Ja se pamiętam, jak mi tak pogrzeb grali na Giszowcu, ja se Hansel grał, ty go nie znasz.
Nie, nie, nie.
To mi grali, a potem po pogrzebie do parku na piwo, a z piwo potem piechty bez bolina.
Piechty bez bolina.
No i ten pogrzeb ile trwał?
A tu na pewno.
Cały dzień.
<laughs> Pół litra do lasu.
Cały dzień.
Pół litra do... I na popołudniu do roboty. A wy, panie Janku, kiedy żeście zaczęli grać w orkiestrze?
W 32 roku.
W 32 roku.
No ja był zawodowy, wiesz. Była orkiestra symfoniczna. No, a potem Dint orkiestra, wiesz, to przy tym.
No to kawał historii jest.
To na pana Jonka zdrowie.
Zdrowie pana Jonka.
Żeby 200 lat za niedługo było, nie?
Co?
No bo ja wam 100 lat nie będę życzył, to no 8 lat bych wam życzył życio.
No za te 100 lat to tak się napijemy, zaś zdrówko, wasze zdrowie.
To zdrówko, no
Które?
No może być.
Dziubek.
Adamowi trafia się praca we Włoszech. Anita nie jest tym zachwycona. Jej niepokój potęguje fakt, że od kiedy Adam odszedł z kopalni, zaczął pić. Boi się o niego.
Jak tam masz zamiar być długo?
Słuchaj, no ja tak kombinuję rok.
Mi o to chodzi, że ty będziesz we Włoszech, a ja tu będę w Polsce.
Ty robotę masz, to się ciesz, ale za ile masz tą pracę? No za ile?
Malutko.
No.
600 zł. Ile będziesz tam zarabiać?
No miało być 3,5 miliona lirów.
A wiesz o tym, jak tam jest niebezpiecznie i w ogóle. Jak będziecie tam mieszkać?
Słuchaj, za te pieniądze to mogą mnie w nocy karaluchy i pluskwy wpierdolić.